Chciałem przywitać pana profesora Macieja Świątkowskiego, prezesa Uczniowskiego Klubu Sportowego Polonia. Pana Marcina Matysiaka, prezesa Klubu Piłkarskiego Polonia. Księdza Roberta Szczepańskiego, duszpasterza diecezji bydgoskiej. Pana Marcina Stawluka, prezesa przez wiele lat, teraz osobę legendy Stowarzyszenia Pomagamy Polonia. Łukasza Rybskiego, który tam się schował, obecnie prezesa Pokolenia Biało-Czerwonego Stowarzyszenia Kibiców. Chciałbym na początku parę słów, panie profesorze.
No wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i chciałbym podziękować wszystkim dzieciom, że biorą udział w tym projekcie, który nazywa się Gryfusie Polonia. Tu pan Sławek mi przypomniał właśnie też w przekazie internetowym, że w latach pięćdziesiątych taka była drużyna Gryfusi, która zaczynała w hokeju na lodzie, tak? To dzieci Gryfiki się nazywały, tak?
Gryfiki, gryfiki, tak.
Także czy, czy jest to pewna tradycja?
Gryfiki albo gryfiątka.
I też chciałbym podziękować rodzicom, bo dla rodziców to jest na pewno wysiłek i czasowy, i finansowy, że dzieci przyprowadzają na, na zajęcia. Na pewno pani dyrektor, która pozwala, aby te zajęcia się tutaj odbywały.
Tak. Jak najbardziej.
Zarówno też i panu, a wszystkim panu Sławkowi, że jest animatorem, inicjatorem właśnie tych poczynań. No chciałbym złożyć też przy okazji życzenia i dzieciom, żeby, no, to się mówi bogatego gwiazdora, tak? To dla rodziców nie będzie może dobre, ale, ale rodzicom też można życzyć bogatego gwiazdora, prawda? Także i dzieciom, i rodzicom też, żeby były potem zdrowe, żeby się rozwijały, żeby swoje umiejętności, które posiadają różne, żeby stwarzać im warunki. No my też będziemy stwarzać warunki, prawda, żeby się rozwijały właśnie sportowo, bo sport to nie tylko, prawda, to sprawność, ale też wykształcenie, przygotowanie do codziennego życia, bo już ci chłopcy, dziewczynki przecież też są, prawda, muszą umieć przegrać, wygrać, się przygotować, chodzić na zajęcia punktualnie, prawda, zadbać, być w zespole, prawda, bo to też jest bardzo ważna praca zespołowa i to uczy, potem się w życiu to wszystkim, prawda, przydaje. Nawet jeżeli nie będą z nich piłkarze wielcy, to będą dobrze wychowani, prawda, też no, osoby, prawda, które właśnie, także to, to dziękuję.
Jako społeczność.
I, i też, żeby ten nowy rok dla Państwa był dobry, prawda? Żebyśmy mogli się spotkać, jeżeli Pan Sławek nas zaprosi za rok w tym samym, prawda, też gronie. Dzieci będą już większe, my będziemy starsi, ale chętnie byśmy na takie spotkanie też przyszli. Dziękuję bardzo.
Jeszcze Prezes drugiego klubu seniorskiego.
Jednego. Polonia, Polonia jest jedna, także mam nadzieję, że w dalszym ciągu będziemy się razem spotykać, bo to jest najważniejsze. Dziękuję, że tu jesteście. Gryfusie, ręka do góry, bo was nie widzę. Za czym dzisiaj czekacie najbardziej? Nie słyszę, za czym dzisiaj czekacie?
Prezentami!
Ja myślałem, że za treningiem. Słuchajcie, za chwileczkę ja nie będę długo mówił, bo, bo pan profesor już tutaj tak naprawdę wszystko świetnie ujął, natomiast no, cieszę się, że faktycznie jest nas taka spora rodzina polonijna. Ja widziałem jeszcze takiego jednego, gdzieś się po korytarzu kręcił, taki biało-czerwony.
Mikołaj!
A, właśnie, to chyba coś tam dzisiaj będzie. A byliście grzeczni? Na pewno?
Tak!
A, to chyba coś tam przyniesie, mamy, mam taką nadzieję. Widziałem, po korytarzu się kręcił. Mikołaj jest też w barwach biało-czerwonych, czyli naszych barwach polonijnych, yy, także macie...
Tak samo jak pan Jonatan.
No właśnie, jeśli jest tam tutaj, prawda? Bo biało-czerwone to są nasze barwy. I wy dobrze już o tym wiecie, bo macie piękne stroje, biało-czerwone pasiaki. Yy, właśnie ostatnio widziałem i getry, prawda? Zgadza się? No.
Tam się musimy domówić trochę.
Dobrze. Może gwiazdę przyniesie. Słuchajcie, wszystkiego dobrego na święta dla rodziców, wytrwałości w, w tym przedsięwzięciu, miłej rodzinnej atmosferze. Proszę spędzić te święta trochę zwalniając, bo przyda się nam to wszystkim. I dziękuję jeszcze raz za zaproszenie.
Ksiądz, tak jak już pan Sławek powiedział na początku, ksiądz Robert Szczepański, jestem diecezjalnym duszpasterzem sportu diecezji bydgoskiej i też nie chciałbym za długo tutaj, mam świadomość tego, że w tym wieku są dzieci, że za długo słuchać nie, nie chcą, więc cieszę się i dziękuję za zaproszenie, cieszę się, że są takie inicjatywy, że dzieciaki garną się do sportu, bo jak to mówi powiedzenie, w zdrowym ciele zdrowy duch. I myślę, że każda inicjatywa sportowa, każdy trening, każde zawody przede wszystkim tych młodych ludzi kształtują i też wyrabiają w nich takie postawy i rywalizacji sportowej, ale też tego ducha fair play, gry takiej uczciwej i szlachetnej. Przede wszystkim sport ma takie znaczenie w życiu człowieka, że ma nieustannie i jednoczyć, i budować, ale też y, budować jedność zespołu, jedność tej rodziny, którą tutaj tworzycie. I życzę tym najmniejszym y, oczywiście w tej rywalizacji sportowej samych sukcesów, a wam jako rodzicom y, wiele radości i pociechy i, i gratuluję tego waszego zaangażowania i, i włączenia się w to dzieło i życzę wszystkiego dobrego, błogosławieństwa Bożego, nadziei, pokoju i radości na każdy dzień. Dzięki.
Głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Panie Sławomirze, jak... Co to za grupa dzielnych młodzieńców?
Co to za grupa? To są A. Adepci nauki pływania w błocie. B. Adepci latania pod chmurami. C. Piłki, piłkarze Gryfusie.
Nie słyszę, jak się nazywa ta grupa?
Jak się nazywacie? Pimpusie? Pi, pimpusie.
Nie, to są Gryfusie, tak? A co wy, w jakim klubie wygracie? Gryfusie Bydgoszcz czy jak?
Polonia.
Wygracie w klubie Polonia Bydgoszcz.
Polonia!
I wy teraz tutaj przyszliście po co? Aby się najeść, A. B. Aby pobiegać po sali, po korytarzach, też. C. Aby dostać prezenty, też. Ale D. Moim zdaniem powinniście oprócz tego, że macie śpiewać prezenty, zaśpiewać kolendy. Cztery. Trzy. Pasterze, radośnie dzieciąteczku na lirze, na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali
Swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże.
Boże.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
A pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój
A trzecia zwrotka? Anioł
Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.